Siemanko, witam wszystkich w kolejnym zestawieniu newsów. Dzisiaj pogadamy sobie m.in. o Czarnej Panterze 2, nowym plakacie do No Way Home, oczywiście oficjalnym plakacie, no i o aktualizacji dotyczącej zwiastunu do No Way Home z bardzo dobrego źródła, tak więc czekajcie do końca, a w międzyczasie zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, jeżeli podoba Wam się to, co robię. Do końca roku zdążymy zrobić 100 tysięcy? Mam nadzieję, że tak, bo przygotowałem coś naprawdę epickiego, coś na miarę No Way Home. A dzisiejsze zestawienie zaczynamy od aktualizacji dotyczącej tego, jak studio Marvel uhonoruje śmierć Chadwicka Bosemana i odejście T'Challi z franczyzy Czarnej Pantery. Po tragicznym odejściu Chadwicka Bosemana, który wcielał się w T'Challę w Czarnej Panterze, wielu fanów zastanawiało się, jak MCU, Marvel i Kevin Feige uhonoruje odejście aktora i jak potoczą się losy tej postaci w MCU. Na tą chwilę wszystkie znaki na niebie mówią, że Letitia Wright, która wciela się w postać Shuri, czyli siostry T'Challi, przyjmie miano Czarnej Pantery w sequelu Wakanda Forever. Niestety w sierpniu 2021 Letitia Wright doznała kontuzji na tyle poważnej, że zdjęcia do filmu zostały na razie zatrzymane do stycznia 2022, gdzie Letitia Wright będzie dalej chodziła sobie do lekarza czy na rehabilitację. Wtedy lekarz powie, czy może już nagrywać zdjęcia, czy nie może. Tak więc na razie Czarna Pantera został opóźniony właściwie do listopada 2022. Najnowsze wieści dotyczące filmu Czarna Pantera 2 są takie, że zobaczymy tam Riri Williams, czyli następczynię Ironmana, która pojawi się jako uczennica MIT. Dodatkowo aktorka głosowa, która pojawiła się w serialu animowanym What If, Lake Bell, będzie grała swoją własną postać, tylko że tym razem w live action. No i teraz największa rewelacja, ponieważ jak donosi serwis Cosmic Circus, w filmie Wakanda Forever, czyli Czarna Pantera 2, zobaczymy syna T'Challi i Naki. Syn T'Challi na razie nie przejmie miana Czarnej Pantery, ponieważ w filmie zobaczymy go jako jeszcze zbyt młodego i na razie to Shuri przejmie miano Czarnej Pantery. Na tą chwilę nie wiadomo, kto wcieli się w syna Czarnej Pantery, jednak według serwisu Cosmic Circus ta postać będzie zmieniona, coś jak Cassie Lang w Ant-Manie i Osie Quantumania. Szef studia Marvel, Kevin Feige, jakiś czas temu obiecał nam, że żaden inny aktor nie wcieli się w rolę T'Challi, czyli Czarnej Pantery.
Już bardziej widzielibyśmy to jako przekazanie tego miana dla Shuri albo kogoś innego. Jak donosi serwis Cosmic Circus, Disney Plus planuje serial na temat Wakandy, w którym zobaczymy właśnie życie i dorastanie syna T'Challi i Naki. I wtedy po tym serialu ten aktor czy syn T'Challi będzie gotowy, aby podjąć przygody w Avengers 5 albo w Młodych Avengers, albo w Czarnej Panterze 3, albo gdziekolwiek Kevin Feige zechce, aby pojawił się syn Czarnej Pantery. W komentarzach dajcie mi znać, co sądzicie o takim rozwiązaniu. Czy według Was jest to satysfakcjonujące? Moim zdaniem jest. Pierwsza myśl była taka, że dobrze, że tak zrobili, a nie, że o nim zapomną. I w ten sposób Czarna Pantera będzie mógł dalej święcić triumfy na dużym ekranie. Także rozpisujcie się na ten temat w komentarzach poniżej, a my przechodzimy do oficjalnego plakatu do Spider-Man No Way Home, który wisi już w internecie już od kilku dni. Oczekiwanie na Avengers Endgame sięgało zenitu, jednak Spider-Man No Way Home to kompletnie inna liga. Od jakiegoś roku jesteśmy zasypywani newsami na temat obsady filmu, na temat fabuły, na temat tego, że w filmie będzie multiwersum. I film sam napędzał swój hype, nie trzeba było mieć żadnych promocyjnych materiałów. Latem 2021 dostaliśmy pierwszy oficjalny zwiastun do No Way Home, który od razu w pierwsze 24 godziny od publikacji pobił wszystkie rekordy, generując 355,5 miliona wyświetleń. I jest to zarazem film, który pobił kolejny rekord, a nawet jeszcze nie został wypuszczony, ponieważ No Way Home pobił rekord od momentu wypuszczenia pierwszego zwiastunu do premiery filmu. Jest to najkrótszy czas, bo niespełna pół roku. Fani zaczęli się martwić, że studio Sony i studio Marvel nie startują z oficjalną promocją filmu. No i niespełna kilka dni temu od nagrywania tego materiału fani na australijskim autobusie zauważyli coś, co wygląda jak plakat do No Way Home, który później okazał się, że jest to oficjalny plakat do filmu. Studio Marvel i studio Sony na swoim Twitterze opublikowali plakat, który teraz możecie zobaczyć na ekranie z dopiskiem The Multiverse Unleashed, czyli multiwersum się otworzyło. Na pierwszy rzut oka widać Spidermana w kostiumie Iron Spider Suit, który walczy z doktorem Octaviusem Alfreda Moliny. Spider-Man stoi na gruzach, które wydają się być gruzami mostu, na którym walczy Doc Ock ze Spider-Manem. Jednak zwróćcie uwagę na to, że są tam pewne czerwone elementy, które wskazują na jakiś żar, magmę lub ogień.
Za Spider-Manem widać burzę piaskową, co jest prawdopodobnie nawiązaniem do Sandmana, w którego wcieli się Thomas Haden Church. Między mackami Doc Ocka widać piorun, który ewidentnie jest nawiązaniem do Electro, w którego wcieli się Jamie Foxx. No i największą rewelacją jest zielony goblin, który czai się za plecami Spidermana. Ale zwróćcie uwagę na pewien szczegół. Zielony Goblin ma ten sam glider i ten sam kostium, co w Spider-Manie 2 z trylogii Sama Raimiego. No i teraz podstawowe pytanie, dlaczego ma taki strój na oficjalnym plakacie, a nie taki jak wyciekły niedawno zdjęcia Zielonego Goblina, czyli taki, jak teraz widzicie na ekranie. Wydaje mi się, że studio Sony i studio Marvel nie chce od razu odkryć wszystkich kart, dlatego pokazali Zielonego Goblina z trylogii Spider-Mana. Tom Holland jest idealnym Spider-Manem, a wiecie dlaczego? Ponieważ sam jest gigantycznym fanem tej postaci. Za każdym razem jak pojawiają się jakieś oficjalne wieści na temat filmu, no jak na przykład ten plakat, Tom Holland na swoim Instagramie dzieli się hypem razem z fanami, czyli da wiadomości od fana dla fana. I tym razem zrobił tak samo. Oczywiście Tom Holland próbuje nie mówić nic, mówiąc cokolwiek, bo wiecie, że Tom Holland jest gadułą i w przeszłości bardzo wiele razy no powiedział za dużo, że tak krótko powiem. No i tym razem Tom Holland podzielił się swoją ekscytacją na temat Spider-Man No Way Home, pokazując na swoim Instagramie oficjalny plakat z dopiskiem: ten film zniszczy system, zaufajcie mi. Teraz, kiedy w końcu zaczęła się oficjalna promocja marketingowa filmu, czekamy na drugi zwiastun, ale w komentarzach dajcie mi znać, co sądzicie o tym plakacie, czy według Was jest to fajny plakat, czy pasuje do poprzednich plakatów, które widzieliśmy w Homecoming i Far From Home. Rozpisujcie się w komentarzach, a Spider-Man No Way Home będzie drugim najdłuższym filmem MCU, bo najnowsze raporty mówią, że będzie trwał 2 godziny i 39 minut. Dłużej niż Eternals i dłużej niż Avengers Infinity War. Ulega tylko około 20 minut od Avengers Endgame. Tak więc drugi zwiastun powinien nam pokazać naprawdę dużo nowości, dużo nowych scen. No i a propos drugiego zwiastunu, dostaliśmy aktualizację, kiedy może pojawić się drugi zwiastun, a raczej kiedy się nie pojawi, co wskazuje na to, kiedy może się pojawić, jeżeli wiecie, co mam na myśli. Według Seana O'Connella z serwisu Cinema Blend drugi zwiastun do No Way Home nie pojawi się w poniedziałek 15 listopada. Jego kolejny tweet uzupełnił informację, że mimo że zwiastun nie pojawi się 15 listopada, to nie oznacza, że zwiastun nie może pojawić się 16 listopada albo w tym samym tygodniu. Jedyne co słyszał, to to, że zwiastun nie pojawi się 15 listopada. I teraz pytanie, dlaczego fani zaczęli sobie wmawiać, że 15 listopada to kolejna data pojawienia się zwiastunu do No Way Home?
Odpowiedzią na to pytanie jest nowy trend studia Marvel, który ostatnio zaczął publikować nowe zwiastuny do swoich projektów właśnie w poniedziałki. Pamiętajcie, że Spider-Man No Way Home to nie jest film MCU. Tutaj jest też związane z tym studio Sony, studio Marvel, studio Disney, Kevin Feige i wiele, wiele innych czynników, które wskazują na to, kiedy drugi zwiastun się pojawi. Tak naprawdę jest to film studia Sony i studio Sony decyduje, kiedy wypuścić kolejny zwiastun czy kolejny plakat do filmu, a nie Kevin Feige i MCU. Na przykład Morbius. Drugi zwiastun pojawił się we wtorek. Tak więc widzicie, już złamała się ta zasada. No i teraz Daniel RPK na swoim Twitterze ogłosił, że drugi zwiastun do No Way Home jest bardzo, bardzo blisko. No i ja nadal stawiam na Ghostbusters Afterlife, czyli Pogromcy Duchów. Nie pamiętam, jak się polski tytuł nazywał. Możecie mi napisać w komentarzach poniżej, a dostaniecie serduszko. Dan RPK ma nieskazitelną opinię, jeżeli chodzi o zwiastuny do różnych filmów. Tak więc jeżeli on mówi, że jest niedługo premiera tego filmu, Sean O'Connell też ma nieskazitelną, jakby czystą kartę, jeżeli chodzi o swoje newsy. Mówi, że zwiastun pojawi się po 15 listopada, tak więc ja nadal strzelam, że będzie to 18 listopada, ponieważ jakieś 2 tygodnie temu, kiedy mówiłem o wam, że zwiastun do No Way Home jest już gotowy, to tam daty były między Eternals a Pogromcy Duchów, tak więc między 5 a 18 listopada. Dajcie mi znać, jak myślicie, czy 18 listopada, czyli jeszcze tydzień, damy radę poczekać, czy nie? Dajcie mi znać w komentarzach poniżej, co sądzicie, co chcielibyście zobaczyć w drugim zwiastunie do Spider-Man No Way Home. Czy potwierdzenie Sinister Six, czy raczej trzech Spider-Manów, o czym opowiem w kolejnym materiale. A tymczasem, jeżeli podoba Wam się to, co robię, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, o czym już wspominałem na początku tego materiału, bo lecimy po 100 tysięcy subskrypcji. Naprawdę przygotowałem coś lepszego niż No Way Home. Nie wierzycie? Kliknijcie w przycisk subskrybuj, który świeci się na czerwono, a przekonamy się już niedługo. Trzymajcie się. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.